Witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj chciałbym zapoczątkować nową świecką tradycję. Oczywiście żartuję, ale chciałbym zaproponować Wam długotrwałą zabawę. Otóż chciałbym, abyśmy co miesiąc wybierali sobie najlepszych zawodników na świecie. Niech to będzie top dziesięć tych zawodników, powiedzmy. Pod tym filmem prosiłbym o Wasze sugestie. Na podstawie tego, to znaczy spiszę was, wasze wszystkie propozycje, na podstawie tego wyłonimy najlepszą dziesiątkę sierpnia. Film nagram we wrześniu. Wybierzemy dziesięciu najczęściej wymienianych przez Was zawodników. Postaram się ich nagrać, pokazując ich na kartach, różnych kartach. Nie tylko Topps, nie tylko Panini, ale innych. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, zaproponować Wam moją dziesiątkę sierpnia. Przy czym no mówię, że to jest tylko mój wybór, także każdy tutaj może mieć swoje odrębne zdanie na ten temat. Jeżeli ktoś się nie zgadza z moimi typami, nie ma problemu, proszę zaproponujcie pod filmem wasze typy i wtedy, wtedy one oczywiście wezmą udział w jakimś tam wyłanianiu właśnie tej dziesiątki. A więc tak, pokażę Wam moją dziesiątkę plus trzech zawodników oczekujących, bo nie mogłem się zdecydować. Na pierwszym miejscu Leo Messi, zawodnik F C Barcelony, zawodnik, który ostatnio był w Polsce, występował na stadionie w Gdańsku. To jest moim zdaniem może nie najlepszy zawodnik, ale jeden z tych trzech, czterech, którzy są najlepsi. Nie powiem, że, że Messi jest najlepszy, bo za chwilę odezwą się zwolennicy Ronaldo i będzie jatka. Także to jest moim zdaniem ścisła czołówka. No załóżmy, że najlepszy zawodnik na świecie w tej chwili. Drugim takim zawodnikiem, jeżeli oczywiście jest Messi, musi być Ronaldo. Cristiano Ronaldo tutaj w wersji Top Master wydanego, wydanej przez Panini z edycji Champions League dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Ten zawodnik akurat w tej edycji wyszedł jeszcze na karcie Game Changer i na karcie Star Player. To jest zawodnik numer dwa. Nie wiem, dlaczego jest w cieniu Messiego. Moim zdaniem jest tak samo dobry. Chociaż porównując tych zawodników, jeden ma jakieś cechy, drugi ma inne, których nie da się, których nie da się bezpośrednio porównać. Także tutaj na przykład bardzo zaskakuje mnie przyspieszenie Ronaldo, jest bardzo szybki. Także bardzo mi się to podoba. Zawodnikiem numer trzy jest zawodnik, którego nie mam na karcie, aż wstyd się przyznać. Ten zawodnik wyszedł teraz w drodze do Brazylii.
To jest ten zawodnik właśnie, Neymar. Zrobiłem sobie taką śmieszną kartę z plakatu, żeby po prostu Wam coś pokazać. Neymar tutaj już jest w koszulce Barcelony. Moim zdaniem to jest też jeden z najlepszych zawodników w tej chwili na świecie. Przypomnę tylko, że to młody chłopak, jeszcze także dużo przed nim. Natomiast no, to, co robi na boisku już teraz, no, kwalifikuje go do, do tej mojej dziesiątki. Nakleiłem go sobie na kartę Champions League i teraz spójrzcie, popełniłem tu pewną gafę. Wytrawni kolekcjonerzy na pewno zauważą, co zrobiłem źle. Po prostu wybrałem sobie pierwszą lepszą kartę z brzegu. Mogłem to zrobić inaczej. Na pewno widzicie, co tutaj jest nie tak. Także numerem trzecim jest Neymar. Numerem czwartym, chociaż tutaj też mam pewne obiekcje, czy czwarty, piąty, czy szósty, ale kolejnym zawodnikiem po prostu w top dziesięć jest na pewno Robin van Persie z Manchesteru United. Dobry, klasowy zawodnik, zawodnik, który od wielu sezonów jest w zasadzie w ścisłej czołówce na świecie. Persie wyszedł też w, w wersji limitowanej w tym roku chociażby. Wyszedł też w Match Attax jako sto Club, czyli taki zawodnik chyba, tak, to była najlepsza karta, wszystkie parametry sto jeden. Także powiedzmy czwarty, chociaż niekoniecznie czwarty, Robin van Persie. Kolejnym zawodnikiem jest Bale, Gareth Bale. No tutaj dużo o nim nie muszę mówić, też taka wschodząca gwiazda, zawodnik, który się świetnie zapowiada. Tutaj mamy go w edycji sto Club, w wersji wydanej przez Match Attax. Tutaj zobaczcie, mają setki w ataku, także dobry zawodnik. Nie wiem, czy piąty, nie wiem, czy czwarty, nie wiem, czy siódmy, natomiast jest w tej e, ścisłej dziesiątce. Kolejnym zawodnikiem jest Ibra, Ibrahimowicz. E, e, świetny zawodnik, e, świetny technicznie, bardzo go lubię. Mamy go też w wersji Star Player chociażby. Fajna, solidna karta. Lubię tego zawodnika. On był szósty, nie wiem, czy jest szósty, siódmy czy ósmy. W każdym bądź razie jest. Kolejnym zawodnikiem, no tutaj troszeczkę taki lokalny patriotyzm się u mnie jakoś pokazał, jest Robert Lewandowski. Myślę, że to jest zawodnik, który rokuje, zawodnik, który strzelił bardzo dużo bramek w ostatnim czasie, chociażby Realowi. No myślę, że zasługuje na top dziesięć zawodników sierpnia.
Kolejnym zawodnikiem, no troszeczkę taki z sentymentu, jest Andrea Pirlo, Włoch grający w Juventusie. Nie wiem dlaczego, ale tego zawodnika zawsze będę promował. Bardzo mi się podoba, bardzo go lubię, także wrzucam go do dziesiątej, do dziesiątki, przepraszam. Kolejnymi zawodnikami, tutaj miałem troszeczkę jakiegoś takiego problemu, bo kolejnymi zawodnikami są Iniesta. On jest tak na pograniczu dziesiątki. Pierwsza dziesiątka, druga dziesiątka także. No ale postanowiłem go wrzucić do ścisłej dziesiątki. Świetny zawodnik, bardzo mi się podoba jego gra na boisku. Dużo pracuje, także w tym układzie akurat jest dziewiąty, ale ogólnie, tak jak mówię, jest na pograniczu. Następnym zawodnikiem jest też zawodnik Barcelony, to jest Xavi Hernandez. Też świetny zawodnik. Bardzo lubiłem go oglądać w tegorocznej edycji Ligi Mistrzów. Także on zamyka moją dziesiątkę. Dla przypomnienia jeszcze mamy tak: Ronaldo i Messi. Mamy Van Persie'ego, mamy Neymara, śmiesznie zrobionego, Bale'a, Ibrahimowicza, Lewandowskiego, Pirlo, Iniestę i Hernandeza. Także to jest mój typ na sierpień. Czekam na wasze typy w komentarzach na dole. Z takich zawodników oczekujących wybrałem sobie Shaarawy'ego. Myślę, że dobry zawodnik, który lokuje, rokuje duże nadzieje. Teraz sobie pomyślałem, że szkoda, że nie wziąłem też Lukasa. Lukasa też chętnie bym wam pokazał. No, w dziesiątce zabrakło niestety zawodników Bayernu, natomiast no tutaj mam takich dwóch zawodników, którzy też aspirują do tej dziesiątki. Warto, żebyście wzięli ich pod uwagę, jak będziecie proponować swoje typy. To jest Ribery i Robben. Po przygotowaniu tej dziesiątki pomyślałem sobie, że no szkoda, że nie uwzględniłem żadnego bramkarza, bo jednak mamy takich tuzów jak chociażby Buffon i inni zawodnicy. Uuu, ktoś dzwoni, niestety nie odbiorę. Także jeżeli chcecie, możecie do dziesiątki wrzucać też bramkarzy. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Czekam na wasze propozycje. Pamiętajcie, że to jest tylko taka moja skromna propozycja. Nie bierzcie jej poważnie. Jeżeli ktoś się nie zgadza z moimi typami, nie obrażę się, ale proszę też mnie nie obrażać. Pozdrawiam Was, szalony kolekcjoner. Cześć.